Tu Hajs na boku kropka P L. W dzisiejszym odcinku krótka informacja na temat dwóch najważniejszych projektów, e, które no, podążają w dwóch przeciwnych kierunkach. Zacznę oczywiście od mistrza e, ostatnich godzin, czyli od Ethera. E, to, że był rajd i tak dalej, to każdy wie, natomiast chciałbym Wam coś ciekawego pokazać, mianowicie na interwale tygodniowym wydarzyła się tutaj jedna bardzo ważna rzecz. Wyregulujemy sobie skalę, żeby było ładnie widać. Zobaczcie, w tą niedzielę świeca tygodniowa zamknęła się ponad tą cienką czerwoną linią, czyli nad górnym pasmem Bollingera z bardzo dużym zapasem. No ktoś powie, dobra, okej, cóż w tym wielkiego. Natomiast zobaczmy jedną rzecz. Kiedy w przeszłości świeca tygodniowa zamykała się po takim właśnie trochę okresie ruchu góra-dół, kiedy świeca tygodniowa zamykała się nad górnym pasmem Bollingera, zobaczcie, co się działo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście tygodni takiego bezwzględnego, brutalnego ruchu w górę. Ja sobie z ciekawości to zmierzę tutaj od wysokości tej, od zamknięcia tej świeczki. Zobaczmy, knota pomijam, do zamknięcia świecy, ile mamy? dwieście czterdzieści siedem procent. Słuchajcie, pobawmy się trochę w czarodziejów, pobawmy się trochę w takich, co mają tam taką szklaną kulę. Zobaczmy, ile by to było dwieście czterdzieści siedem procent od poziomu zamknięcia tej świecy tutaj, od, nie od tej, bo to jest świeca, która się aktualnie tworzy, natomiast od tej zamkniętej, czyli to jest mniej więcej poziom tu, dwieście czterdzieści siedem procent. dwieście czterdzieści siedem procent. Wow, zabrakło mi skali, słuchajcie, ale masakra. Dobra, zmniejszymy sobie jeszcze. I jeszcze jedna próba. Mierzymy ponownie, czyli tak, mamy tutaj, cyk, dwieście czterdzieści siedem procent to będzie jakieś, matko kochana, ale zobaczcie, to jest dziesięć tysięcy dolarów. I teraz zobaczcie, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że według niektórych źródeł Ether zmierza w kierunku dziesięć procent Bitcoina wartościowo, no to jeżeli Bitcoin osiągnie w tym bullrunie sto tysięcy dolarów, no to dziesięć procent <laughs> to jest dokładnie dziesięć tysięcy dolców. Przypadek? Hmm. No pewnie historia czy czas pokaże. Także dzisiaj chciałem Wam to specjalnie przedstawić, no bo pewnie wielu z Was zastanawia się w tym momencie, na ile ten rajd Ethera fenomenalny ma szansę się utrzymać. Ja myślę tak, krótkofalowo na pewno dojdzie tutaj do takiej konsolidacji. W ogóle drugiego maja mówiłem o tym, że taka konsolidacja właśnie się wydarzy, natomiast powiem szczerze, myślałem, że ona wydarzy się tutaj poziom niżej. Okej, pomyliłem się, ale pomyliłem się <laughs> nie doceniając, nie doszacowując Ethera. Ta konsolidacja tutaj, myślę, świadczy o niesamowitej sile tego rajdu, w związku z czym myślę, że fajerwerków Końca nie widać i myślę, że Ether jeszcze ma sporo do pokazania. Aczkolwiek mówię, żaden rajd nie trwa tak fenomenalnie bez jakiejś tam większej przerwy, zwłaszcza w takich dużych projektach jak Ethereum właśnie, więc myślę, że taka krótka konsolidacja nas tutaj czeka i pewnie zebranie sił na dalszy rajd w górę. Także tyle o Etherze. Przechodzimy do Bitcoina. No, Bitcoin tak po cichutku, po cichutku zrobił nam takiego psikusa. Ruch w dół bardzo zdecydowany, który myślę wielu wczoraj umknął. Bardzo wiele osób skupiło się na tym, co wyrabiał Ether. Natomiast cóż, no ja drugiego maja mówiłem o tym, że ja dla siebie wyznaczyłem tutaj w obszarze między pięćdziesiąt tysięcy gdzieś osiemset a czterdzieści dziewięć sto powiedzmy taką strefę zakupową. I mówiłem w filmie z drugiego maja, że moim zdaniem Bitcoin zmierza właśnie w kierunku tej strefy. Filmik był nagrywany gdzieś tutaj w tym miejscu, więc ten ruch w górę troszeczkę tak mnie zbił z pantałyku, natomiast tutaj ten taki słaby wierzchołek i te ruchy w dół, a zwłaszcza przebicie tego poziomu pięćdziesiąt sześć pięćset z dużym zapasem tutaj przekonało mnie co do tego, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Bitcoin właśnie w kierunku tej strefy zakupowej się porusza. Czy to będzie dzisiaj osiągnięcie tej strefy, czy to będzie jutro, ciężko mi powiedzieć, natomiast ja myślę, że jutro, najpóźniej pojutrze zacznę tutaj konkretne zlecenia zakupowe rozstawiać tutaj właśnie w tej strefie, może nawet troszeczkę niżej, licząc na to, że któreś knoty wylecą jakby w dół poza tą strefę. Wiadomo, im taniej, tym lepiej, więc tak się będę ze swoimi zakupami tutaj ustawiał. Po drodze myślę, że jeszcze gdzieś tu może jakiś bounce, bo tutaj też cena zawróciła, więc myślę może jakiś taki krótkoterminowy bouncing, ale podobnie tak jak tutaj, ta reakcja podażowa, spodziewam się, popytowa, przepraszam, w górę będzie krótka, zostanie wykupiona i tutaj finalnie wylądujemy. No jak długo też nie wiem, natomiast myślę, że znowu drugiego maja mówiłem o tym, że długoterminowe zamknięcia Bitcoina raczej uspokoiły mnie troszeczkę. Myślę, że jakiś taki mega dump masakralny nam już nie grozi. Nawet jeśli spędzimy tutaj troszeczkę tego czasu, to też dobrze uważam, e, zbierzemy siły na jakiś taki bardziej solidny rajd w kierunku siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Także dump tam do powiedzmy trzydziestu pięciu do trzydziestu tysięcy dolców raczej nam już nie grozi. W związku z czym ja będę tutaj nie tylko akumulował bitcoina i to jest w zasadzie jeden z najważniejszych wniosków dzisiejszego filmu. Mając na uwadze to, co zrobił Ether, czyli ten fenomenalny rajd, który dla mnie jest taką potężną jaskółką zwiastującą duży tak zwany alt season, tak? Czyli ruch rynku altcoinów mocno w górę, to Plus do tego ruch właśnie Bitcoina tutaj i, i takie jakby wytrzepanie, tak, z rynku tych najsłabszych rąk i zebranie sił przed kolejnym rajdem w górę, to są dwie takie rzeczy, które jakby zwiastują według mnie to, że alty naprawdę czeka niedługo jazda w górę. I dlatego też w momencie, kiedy Bitcoin znajdzie się w tej strefie, Bitcoin na pewno, co już zresztą widać po notowaniach na rynku, pociągnie za sobą dość sporo altcoinów, innych projektów, w związku z czym alty również gdzieś tutaj proporcjonalnie oczywiście względem swojej ceny zaliczy taki lokalny dołek. Ja na tym dołku będę starał się dokupić nie tylko projektów, ale również tokenów lewarowanych. Myślę, że zakup w takim dołku nawet tokena właśnie dźwigniowanego, lewarowanego, to już jest dość duże bezpieczeństwo, dość niskie prawdopodobieństwo, że taki token jeszcze straci na cenie. No, będę kupował po to, żeby nie patrzeć na to, ile moje portfolio warte jest w dolarach. Nie, moja strategia na dziś to zakumulować jak najwięcej altów, czyli jakby ilościowo jak najwięcej tych projektów altcoinowych mieć. Jakie to będą projekty? Prawdopodobnie będzie to Algorand, będzie to na pewno Binance, Balancer też jest ciekawy, Graph, K N C. W zasadzie każdy altcoin, który tu widzicie po prawej stronie, jeżeli ktoś chce, śmiało można korzystać. Będę starał się każdego z nich trochę uszczknąć. Praktycznie każdy altcoin, który znajduje się tutaj na tej liście, ja mam w swoim portfolio. Ale tak jak powiedziałem, mimo tego, że dzisiaj mamy zjazd, nie jest dla mnie ważny spadek wartości dolarowej mojego portfolio. Ja chcę po prostu mieć każdego um, takiego tokena czy takiego projektu po trochę, po to, aby właśnie, no daj Boże, jeżeli uda się rajd typu Theta albo VeChain w ostatnich tygodniach czy w ostatnich miesiącach, no to wiecie, co się działo, tak? To były fenomenalne zyski i nawet jeden taki rajd jednego tokena wystarcza, żeby powetować sobie ewentualne straty czy mrożenie kapitału. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Życzę Wam spokojnego wieczoru, a jutro, myślę, a najpóźniej pojutrze będę nagrywał taki filmik, na którym pokażę Wam, jak na giełdzie F T X zakładam zlecenia zakupowe właśnie wokół tej strefy. Tutaj przełączyło mi się na Kyber Network, przepraszam, wróćmy do Bitcoina. Jak będę właśnie rozkładał zlecenia zakupowe tutaj w tej strefie tak, aby no, starać się kupić jak najwięcej tokenów po jak najlepszej cenie. Dziękuję serdecznie za uwagę, życzę udanego wieczoru i do usłyszenia.